Załóżmy, dwie osoby partnerskie, niekoniecznie, dwie osoby się poznają, żeby uprawiać seks. Spotykają się, no i jedna osoba mówi, że chce tego, a druga mówi, że to w ogóle nie wchodzi w grę. I co?
Przede wszystkim w seksie jest tak, że seks musi być konsensualny, czyli musi obejmować świadomą zgodę wszystkich osób w nim uczestniczących na wszystkie aktywności czy na wszystkie rzeczy, które będziemy robić. I wiesz, to, że pozwolimy, damy świadomą zgodę komuś, żeby dotknął nas czy złapał nas za rękę, to nie znaczy, że daliśmy mu zgodę, żeby na przykład dotykał nas po pośladkach. To, że dajemy zgodę na dotykanie po pośladkach, nie znaczy, że zgadzamy się na dotykanie genitaliów. To, że zgadzamy się na dotykanie genitaliów, nie znaczy, że zgadzamy się na seks. To, że zgadzamy się na seks, nie znaczy, że nie możemy tej zgody w trakcie wycofać.